Czy mogę podczas oczekiwania na zlecenie włączyć kopertę?
Jaka jest różnica między kopertą a łóżkiem? Łóżko, proszę Państwa, rejestruje nam okresy, w których kierowca nie pracuje. Wykorzystuje ten okres wyłącznie na wypoczynek, korzysta z tego okresu swobodnie. Swobodnie. Teraz, jeżeli ja czekam na taką dyspozycję, to ja mogę swobodnie dysponować swoim czasem. Czy ja będę mógł zamknąć tą ciężarówkę i pójść sobie na przykład do parku posiedzieć na ławce? No i jak mi się już znudzi, to wrócę i zapytam, już? Oni powiedzą, stary, dwadzieścia minut temu miałeś podjechać, zobacz, już cię dwóch kiwnęło. Czyli jeżeli ja nie znam okresu rozpoczęcia mojej pracy, jestem w tak zwanej dyspozycji i wtedy powinienem zaznaczyć to kopertą. Ale pamiętajcie, że koperta nie jest przerwą dla kierowcy w pracy. Nie jest przerwą. Kierowca w tym czasie nie pracuje, nie realizuje żadnych zadań, ale nie może sobie tego okresu zaliczyć jako przerwy. Chociaż nie do końca jest to prawdą, co powiedziałem teraz, bo pakiet mobilności wprowadził zapis, który jest niezgodny z innymi przepisami. To, co powiedziałem przed chwilą, że przerwa, dyspozycja, przepraszam, nie jest przerwą w rozumieniu przepisów regulujących czas pracy kierowcy, to wynika z dyrektywy dwa tysiące dwa przez piętnaście przez W E. A pakiet mobilności mówi nam dzisiaj o tym, że jeżeli pojazdem kieruje załoga dwuosobowa, to kierowca siedzący obok kierowcy prowadzącego ma dyspozycję, czyli ma kopertę. I z tego okresu, który trwa dłużej niż czterdzieści pięć minut, czterdzieści pięć minut może sobie przeznaczyć na przerwę. Ona nie będzie zarysowana, bo będzie koperta. Czyli tu jest właśnie ta niejasność, niejasność prawna, nie, brak precyzji po prostu. Jest zaprzeczenie z innego, z innego aktu. Co prawda rozporządzenie jest aktem ważniejszym niż dyrektywa, no ale nie można się bawić teraz w hierarchię ważności aktów, bo możemy to stosować tylko i wyłącznie wtedy, kiedy te przepisy są zgodne ze sobą, a tutaj jest niezgodność. Ale tak to wygląda.